Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do krótkiej prezentacji Samsunga Galaxy Z Fold cztery. Jest to nowa wersja składanego smartfona od Samsunga z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Powiedzmy sobie krótko o wyglądzie i wykonaniu samego smartfona. Smartfon wykonany jest w głównej mierze z aluminium, które jest wypolerowane na wysoki połysk, oraz ze szkła. Mamy tutaj, y, ekran wewnętrzny, który jest pokryty taką specjalną folią, o której Samsung już nieraz wspominał, aby jej nie zrywać. Dodatkowo, y, gdy będziemy rozpakowywać telefon, to będziemy mieli taką informację, abyśmy właśnie nie zrywali tej folii oraz o tym, jak dbać o ten wewnętrzny wyświetlacz. Jeśli chodzi o wyświetlacz ten zewnętrzny, no to jest on pokryty szkłem. Tutaj warto zaznaczyć, y, że smartfon wspiera normę I P X osiem, więc jakieś tam zachlapania raczej nie powinny być mu straszne. Jest to coś ważnego do zaznaczenia, ponieważ no, składane smartfony nie są wodoszczelne i jeszcze nie jest to etap ich produkcji, aby po prostu były w pełni takie szczelne. Z tyłu mamy trzy obiektywy, z przodu mamy w tym mniejszym wyświetlaczu jedno oczko aparatu oraz w tym dużym ekranie, który mamy w środku, mamy aparat schowany pod ekranem, do tego przejdę za chwilę. Jeśli chodzi o wagę samego smartfona, wynosi ona dwieście sześćdziesiąt trzy gramy i jest to odczuwalne. Tak w codziennym użytkowaniu czuć, że jest to taka naprawdę ciężka sztabka. Może on być dla wielu użytkowników pod tym względem niekomfortowy. Możemy dokupić takowe etui do tego smartfona, będziecie mogli je zauważyć na przebitkach. No i ja muszę tutaj przyznać, że ono może i faktycznie chroni ten smartfon, szczególnie tył, jednak ta ramka tutaj no nie jest to zbyt dobre rozwiązanie, ale też no nie ma czegoś, co bardziej będzie nam chronić ten smartfon, tak więc no jesteśmy zdani akurat na tak, tego typu pokrowce. Ona potrafi się bardzo łatwo zdjąć i też no nie czuć, żeby tego typu case mógł ochronić nasz telefon przy ewentualnym upadku. Jeśli chodzi o wyświetlacz, no to główny wyświetlacz, ten duży, po rozłożeniu samego smartfona, ma przekątną siedem przecinek sześćdziesiąt setnych cala. Jego rozdzielczość jest to dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć na tysiąc osiemset dwanaście pikseli, a zagęszczenie jest to trzysta siedemdziesiąt trzy P P I. Ekran ten pokrywa dziewięćdziesiąt procent tego frontu otwartego smartfona. Ekran posiada również odświeżanie sto dwadzieścia hercowe, no i jest wykonany w technologii AMOLED, jak na Samsunga przystało. Jeśli chodzi o drugi wyświetlacz, mamy tutaj również wyświetlacz AMOLED. Ma on również sto dwadzieścia herców, ale mniejszą przekątną i mniejszą rozdzielczość, ponieważ jego przekątna jest to sześć przecinek dwadzieścia setnych cala, a rozdzielczość jest to dwa tysiące trzysta szesnaście na dziewięćset cztery piksele.
Szkło, które przykrywa wyświetlacz, jest to Gorilla Glass Victus Plus. Jeśli chodzi o specyfikację, jest ona jak najbardziej flagowa, jak przystało na tego typu smartfon i jego klasę. Tak więc mamy tutaj Snapdragona osiem Plus generacji pierwszej, jest to procesor ośmiordzeniowy, wykonany w czterech nanometrach, tak więc jest to naprawdę już jedna z najlepszych jednostek na rynku. Dodatkowo został on wsparty dwunastoma gigabajtami pamięci RAM i do wyboru mamy kilka wersji pamięciowych: dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, pięćset dwanaście oraz jeden terabajt. No i jest to już wtedy ta najmocniejsza, najbardziej dokoksowana wersja. Niestety nie możemy włożyć sobie tutaj kart pamięci. Obecnie mamy Androida trzynaście z nakładką One U I pięć zero. Smartfon działa jak najbardziej poprawnie, powiedziałbym, że jego wydajność jest no, faktycznie na takim bardzo topowym poziomie. Jak widzicie tutaj też na przebitkach możemy sobie bardzo fajnie używać tego rozłożonego wyświetlacza. Możemy sobie uruchomić praktycznie pięć aplikacji naraz, również w oknach pop-up i sobie z nich korzystać. Multizadaniowość tego telefonu naprawdę jest na turbo wysokim poziomie i raczej no, poza składakami nie ma innych smartfonów, które by potrafiły coś takiego zrobić. Jedynie moim zdaniem brakuje mi tutaj obsługi rysika S-Pen, tego takiego małego, który mieliśmy na przykład w wszystkich Note'ach. No nie mamy tutaj tego rysika, głównie za sprawą tego, że ten ekran wewnętrzny jest zbyt delikatny, abyśmy mogli używać tego rysika z tą ostrą końcówką. Możemy dokupić sobie specjalne etui z, wraz z wbudowanym rysikiem Pen Pro. No i wtedy możemy sobie go używać z naszym Z Foldem, ale warto zaznaczyć, że ten rysik jest też większy i wielkościowo, nawiązując do, tutaj do tych rysików, które pojawiały się w tabletach. Może być to mniej wygodne rozwiązanie, musimy mieć do tego specjalny pokrowiec i ten rysik jest jednak dosyć duży. Przy dużej wadze smartfona takie dodatkowe etui z rysikiem może być po prostu uciążliwe. Czekam, aby po prostu w następnych generacjach pojawił się taki rysik jak w Note'ach chowany w obudowie. Myślę, że byłoby to coś naprawdę genialnego. Z tyłu znajdziemy trzy aparaty, no i jest to taka święta trójca, można powiedzieć, ogniskowych, ponieważ mamy zwykły szerokokątny obiektyw, ultra szeroki kąt oraz telefoto, tak więc mamy te trzy pełne ogniskowe, które po prostu nadają się do praktycznie każdego typu fotografii. No i główna matryca ma pięćdziesiąt megapikseli. Warto zaznaczyć, że jego przysłona jest to f jeden osiem, mamy optyczną stabilizację obrazu, nagrywanie filmów w cztery K oraz zoom cyfrowy trzydziestokrotny. Ten aparat w Z Foldach zawsze był troszeczkę słabszy niż ten we flagowych modelach. Tutaj odpowiednikiem jest S dwadzieścia dwa Ultra, który no po prostu ten aparat ma jednak troszeczkę lepszy. Jednak ten aparat jest bardzo dobry i dla zaawansowanych użytkowników będzie on satysfakcjonujący.
Mamy drugi aparat szerokokątny, który ma dwanaście megapikseli, kąt widzenia sto dwadzieścia trzy stopnie, no i światło f dwa i dwa oraz obiektyw tele. Ma on dziesięć megapikseli, optyczną stabilizację obrazu, światło f dwa cztery, zoom, który jest trzykrotny, czyli mamy optyczne przybliżenie trzykrotne. Jak za smartfon w takiej cenie myślę, że ten aparat jest po prostu bardzo dobry. Może nie najlepszy w porównaniu do S dwadzieścia dwa Ultra, ale satysfakcjonujący. Jeśli chodzi o aparaty do selfie, no to mamy jeden aparat wbudowany w ten ekran, który jest po złożeniu w ten mniejszy wyświetlacz, jest on fizyczny. No i tutaj mamy szesnaście megapikseli oraz drugi aparat mamy schowany za ekranem. Po rozłożeniu telefonu jest on może delikatnie widoczny, ale głównie na jasnych tłach. No i to jest aparat dziesięciomegapikselowy. Zdjęcia jednak z tego aparatu pod ekranem będą wyraźnie gorsze od tego aparatu przedniego, tak więc myślę, że jeśli będziemy chcieli, chcieli robić zdjęcia selfie, lepiej wykorzystać ten aparat w tym mniejszym ekranie. Ten raczej sprawdzi się do wszelakiego rodzaju wideokonferencji i rozmów po prostu przez komunikatory. Bateria ma pojemność cztery tysiące czterysta miliamperogodzin, wsparta jest ładowaniem indukcyjnym oraz szybkim ładowaniem przewodowym. Warto zaznaczyć, że ładowarki niestety już nie znaleźliśmy w pudełku. Moim zdaniem jest to jednak troszeczkę za mała pojemność i dobrze by było, jakby Samsung włożył tutaj pięć tysięcy miliamperogodzin. Jest to taka, powiedzmy, pojemność, która by wystarczyła raczej do tego rozłożonego wyświetlacza. Smartfon ładujemy przez łącze U S B typu C. Oczywiście zabrakło mini jacka, szkoda, ja zawsze jestem fanem tego rozwiązania. Tutaj w najnowszych smartfonach, nawet u Samsunga, tego rozwiązania brakuje i moim zdaniem jest to jednak znacząca wada. Po części to rozumiem, bo jest to naprawdę obudowa, mm, mocno skomplikowana, ale warto zaznaczyć, że na pocieszenie dostaliśmy głośniki stereo, które grają naprawdę bardzo dobrze. Podsumowując, Galaxy Z Fold cztery jest to naprawdę ciekawy smartfon do przetestowania moim zdaniem. Bardzo dużo użytkowników użytkuje te, tego typu smartfony, właśnie Z Foldy, i tutaj są pozytywne, jak i negatywne opinie. Głównie negatywne opinie skupiają się na tym, że ten ekran wewnętrzny po prostu lubi się podczas użytkowania dłuższego, kilka miesięcy, rok i tak dalej, no potrafi się po prostu zniszczyć. No i to jest rzecz moim zdaniem jednak troszeczkę niedopuszczalna, ale no jestem w stanie to zrozumieć, jest to dosyć świeża, nowa technologia i tutaj nie jest ona jeszcze w stu procentach dopracowana. Jeśli folia zacznie nam się odklejać, Samsung będzie ją bezpłatnie wymieniał. Ważne jest to, abyśmy po prostu sami jej nie zerwali. No i warto zaznaczyć, że też ten smartfon nie będzie taki, y, mocno wytrzymały, jeśli chodzi o wszelakiego rodzaju upadki i tak dalej. Musimy brać pod uwagę, że, że jest to delikatniejsza konstrukcja, z którą trzeba się obchodzić jednak po prostu delikatniej. Za to smartfon oferuje naprawdę dwa genialne wyświetlacze, z czego jeden, ten większy wyświetlacz, pozwala praktycznie zamienić ten smartfon w tablet i możemy naprawdę wygodnie używać kilku aplikacji naraz, czy też wszelakiego rodzaju aplikacje takie jak Gmail czy YouTube otwierane są w tej takiej wersji tabletowej, tak więc no mamy bardzo wygodną konsumpcję treści na tym smartfonie, czy też do pracy, czy, czy po prostu wszelakiego rodzaju różnych zastosowań. Jest to naprawdę genialny sprzęt, to po prostu coś innego, coś dzięki czemu te smartfony naprawdę wydają się dosyć ciekawym sprzętem. I sam powiem Wam szczerze, że myślałem o zakupie Z Folda dwa, póki co jednak nie dokonałem tego zakupu. Zobaczymy w przyszłości, może skuszę się na jakiegoś innego Z Folda. Teraz te ceny dość mocno pospadały i te smartfony dostępne są naprawdę w dobrych cenach, szczególnie na rynku urządzeń wtórnych, bo oczywiście nowe w sklepach są zdecydowanie za drogie. Ten Z Fold, gdy wyszedł, z tego co pamiętam, kosztował w okolicach ośmiu czy dziewięciu tysięcy, tak więc no jest to jednak bardzo duża półka cenowa, ale smartfon też oferuje bardzo dużo od siebie, tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, a jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.